Jesteś na spotkaniu biznesowym. Jest parę osób o różnych płciach i stanowiskach. Z kim przywitać się najpierw, żeby nie popełnić gafy? O tym dzisiaj porozmawiamy.
Adam Szaran i w tym programie rozmawiamy o rozwoju osobistym, motywacji i o sprzedaży.
Katarzyna Szaran.
Wydaje się, że temat jest dosyć trywialny, no bo z kim się przywitać, natomiast e, praktyka handlowa pokazuje, że bardzo często to wychodzi źle. To znaczy, że ktoś właśnie no, strzeli gafę, mówiąc kolokwialnie, że przywita się nie z tym, co trzeba, albo nawet raz widziałem, jak ktoś został z ręką w powietrzu, bo było coś takiego, że a, przepraszam, panie pierwsze. I tutaj zostaje ktoś z ręką w powietrzu. Więc temat niby trywialny, ale bardzo ważny, bo może nastąpić złamanie totalne relacji z naszym potencjalnym kontrahentem w czasie takiego spotkania. I teraz potrzebujemy jakiejś podstawy merytorycznej. Podstawą merytoryczną do tego, co będziemy mówili, jest w ogóle obszar savoir vivre. Savoir vivre reguluje te wszystkie sprawy tak, żeby było wszystkim dobrze, żeby każdy czuł się dobrze w towarzystwie, żeby wiedział, co zrobić. A w savoir vivre jest precedencja. A precedencja wyznacza ważność osób, więc jeżeli znamy zasady akurat z tego obszaru i znamy precedencję, to doskonale sobie poradzimy.
Bo w życiu towarzyskim jest tak, że zwykle kobieta jest ważniejsza od mężczyzny, starszy od młodszego, małżeństwo od pojedynczej osoby. To zwykle kobiety przepuszcza się w drzwiach, e, ustępujemy starszym osobom miejsca, na przykład w autobusie. Więc generalnie tutaj no, są takie zasady, które mm, znamy w zasadzie wszyscy z życia, z życia po prostu.
Z życia, tak, z życia towarzyskiego, prywatnego byśmy powiedzieli, i my je przenosimy do biznesu. A okazuje się, że to jest błąd. My myślimy, że jesteśmy dobrze wychowani, bo rzeczywiście kobiecie ustępujemy, e, dajemy priorytet, natomiast to bardzo często jest błąd, dlatego że zmienia się precedencja. W biznesie najważniejsze są stanowiska, czyli pan prezes, pan dyrektor, no, kierujemy się stanowiskami i te stanowiska determinują to, że akurat witam się jako z pierwszym z panem prezesem, a mijam nawet, jeżeli tam są obok kobiety, no to ja je pomijam, idę do pana prezesa. I teraz jak jest z powitaniem? Ja też czekam, aż pan prezes jako osoba ważniejsza sam wyciągnie do mnie rękę, więc ja wchodzę i mówię: dzień dobry, panie prezesie, uśmiecham się i kłaniam się i czekam, czy on wyciągnie rękę, czy nie. Jeżeli wyciągnie, wszyscy pozostali, pozostali też e, podadzą mi dłonie. Jeżeli nie, no to wszyscy pozostali prawdopodobnie powitają się identycznie, ale to on decyduje, bo on jest ważniejszy.
No i właśnie teraz sobie tak myślę, że my w ogóle źle się witamy w naszym domu, no bo popatrz, jak przychodzą goście, witamy ich od razu w przedpokoju. Ściskamy ręce, przytulamy się nawet, no i dopiero później zapraszamy do salonu. A powinno być tak, że powinniśmy pozwolić wejść gościom jak najbardziej do przedpokoju, powiesić swoje wierzchnie ubrania, zaproponować być może toaletę i dopiero powinieneś na przykład ty jako gospodarz przyprowadzić ich do salonu, gdzie czekam ja. Ja witam ich w pierwszej kolejności, a dopiero później ty podajesz im rękę.
No tak, no i właśnie ja jak to zobaczyłem, to też sobie pomyślałem, że całe życie no, robimy źle. Szczególnie, że goście sami startują do nas z rękami, a powinniśmy rzeczywiście przejść do salonu. Dlaczego do salonu? Dlatego, że przechodzimy do pomieszczenia ważniejszego, takiego już reprezentatywnego, takiego bardziej reprezentacyjnego bardziej, nie? I teraz jeżeli przeniesiemy to na biznes, no to się okazuje, że gabinet jest takim miejscem, bądź pokój spotkań jest takim miejscem, czyli sala konferencyjna, czyli pan prezes powinien po nas kogoś najlepiej wysłać, żeby nie witać się samodzielnie w, z nami przy recepcji. Ten ktoś nas wprowadza i rzeczywiście tam dopiero następuje powitanie. Ewentualnie można się powitać przed firmą, no bo tak też protokół mówi, że przed można wyjść i się powitać, natomiast nie w trakcie. A jeszcze jedna rzecz, powitanie w ubikacji, bo już mi się zdarzyło, że ktoś do mnie z rękami startował, a to jest, no kurczę, po dziś dzień mam traumę, bo ja pamiętam to, te powitania i to wszystkie.
Bo absolutnie nie powinniśmy się witać w toalecie i nawet w kościele, czyli w takich miejscach, gdzie dzieje się coś ważnego, intymnego. Nie trzeba się tam wcale witać i to wcale nie jest błąd.
Nawet powiem więcej, w ogóle udajemy, że się nie widzimy, <laughs> nie? Czyli nie mówimy nawet dzień dobry, po prostu się nie witamy. To, to jest takie miejsce, w którym nie istniejemy dla siebie. I jeszcze sobie tak myślę, jakby się trafił, ja wiem, że to nie jest częsta sytuacja, ale człowiek bez ręki na przykład, jak się z nim powitać? Tutaj ja widziałem w telewizji na przykład wszyscy mają tutaj ręce, więc tutaj nie ma tak, takiego problemu, no ale może się zdarzyć, mi się zdarzyło.
Tak, no to wtedy po prostu wyciągasz swoją rękę, ja w moim przypadku prawa, a osoba bez ręki, bo mówimy o braku jednej ręki, poda nam e, tą drugą. Natomiast jeszcze tak w ogóle w savoir vivre ważne jest to, żeby po prostu być grzecznym wobec siebie.
Tak, no bo savoir vivre generalnie jest po to, żeby każdy czuł się dobrze, żeby nawet jak my zobaczymy, że ktoś zrobił jakiś faux pas, no to żeby rzeczywiście mu nie zwracać na to uwagi, no bo by się poczuł źle. Jeszcze jedna rzecz, jeżeli my nie wiemy, kto kim jest, bo to też jest częste zjawisko, to tak naprawdę wiedzmy, że odpowiedzialność leży po tamtej stronie, to znaczy ktoś od środka powinien zadbać o to, żeby źle nie wyszło, więc jesteśmy trochę zwolnieni. Po prostu możemy też zakomunikować, przepraszam, nie znam państwa stanowisk, więc powitam się tak ogólnie, albo powitam się po kolei, więc rzeczywiście jesteśmy wtedy trochę chronieni.
W dzisiejszym przeglądzie rynku rozwojowego witamy Macieja Filipkowskiego. Witaj, Maciej. Parę słów o tobie jeszcze poz- pozwolę sobie powiedzieć.
Witam wszystkich.
Maciej do niedawna zajmował wysokie stanowiska w dużych korporacjach. Aktualnie jest twórcą i prowadzącym audycji Zaprojektuj swoje życie i również organizatorem konferencji Zaprojektuj swój biznesowy wzrost.
Tak, a widzom akurat Biznes dwadzieścia cztery to pewnie nie trzeba przybliżać twojego profilu, natomiast jak już telewizja pyta, jest zainteresowana, to warto sobie przypominać, dlatego zaczniemy od tego, kim jesteś, jakich, war- jakich wartości dostarczasz na co dzień i czym się zajmujesz dzisiaj.
Ale tak, to prawda. Audycja Zaprojektuj swoje życie jest w Biznes dwadzieścia cztery od samego początku Biznes dwadzieścia cztery. Myśmy startowali w podobnym okresie, więc jest to przyjemność rozmawiać z wami. Ja przez dwadzieścia trzy lata pracowałem w dużych firmach. Udało mi się być szefem Della na Europę Środkowo-Wschodnią i były Republiki Radzieckie, dwadzieścia dziewięć krajów, taki konglomerat, wiceprezesem Samsungu i bardzo długo, dwadzieścia trzy lata to jest szmat czasu prowadziłem, ale w pewnym momencie zacząłem inwestować w firmy i startupy, bo mnie to fascynowało. I udało mi się takich inwestycji poczynić ponad trzydzieści. Takie znane marki polskie jak Versum, Booksy, czy trochę mniej znane, ale bardzo dobrze radzące sobie międzynarodowo jak Preply, są między innymi w moim portfelu. I to wszystko spowodowało, że ten ekosystem przedsiębiorców stał mi się bardzo bliski i byłem strasznie zaciekawiony. A tuż przed pięćdziesiątką stwierdziłem, że warto się dzielić wiedzą i stąd pomysł na audycję Zaprojektuj swoje życie. Audycja jest o tym, jak przedsiębiorczy ludzie, niekoniecznie zawsze przedsiębiorcy, projektują swoje życie i jak znaleźli się w tym miejscu, w którym się znaleźli, na jakich zakrętach udało im się wyjść i zrobić. Mamy już ponad dwieście odcinków. Moi fani często piszą, że warto napisać książkę, więc zastanawiam się nad tym. Na razie robimy konferencję. To jest już nasza druga konferencja, w, zeszła, w zeszłym roku była poprzednia i serdecznie zapraszamy oczywiście.
No właśnie, bo już wyprzedziłeś moje drugie pytanie, a chciałam zapytać rzeczywiście o konferencję Zaprojektuj swój biznesowy wzrost. Czego tam uczestnicy mogą się dowiedzieć, czego mogą się nauczyć, co im da uczestnictwo po prostu w tej konferencji?
I do kogo się kierujecie też, dla kogo to jest konferencja?
To jest konferencja przede wszystkim dla przedsiębiorców, którzy prowadzą własne biznesy. Mieliśmy w zeszłym roku konferencję, która była dla osób, które chciały zacząć lub sprzedać firmę, troszeczkę takie rozstrzelone. W tym roku masz firmę, zastanawiasz się, jak spowodować, żeby rosła. Zapraszamy bardzo serdecznie, bo będzie bardzo dużo rozwiązań. Na konferencji będą sami praktycy. To, to jest to, co próbuję, żebyśmy wyróżnili tę konferencję. Mamy taką społeczność Zaprojektuj swój biznes wokół audycji i chcemy, żeby goście konferencji spotkali ludzi, którzy to zrobili, a nie tylko potrafią o tym opowiadać. Cokolwiek to jest, w tym momencie jest to wzrost. Będą ludzie, którzy zarządzają funduszami, pomagają firmom rosnąć, będą ludzie, którzy budowali top teamy w największych organizacjach, jak również w startupach. Mamy cztery prezentacje, super wartościowe moim zdaniem, czy warto rosnąć, jak rosnąć, jak rosnąć na rynkach międzynarodowych, jak dbać o ceny. I mamy trzy panele, jeden o sprzedaży, prawdopodobnie najważniejsza rzecz, jedna, jeden o cyfryzacji, Magda Dziewguć z Google'a będzie go prowadziła i jeden o jak zbudować swój top team w, w naszym przedsiębiorstwie. Ania Wróbel z Allegro będzie go prowadziła. Także mamy naprawdę napakowany kontentem um, czas, jeden dzień, ale również mamy też after party i kolację V I P przedtem, co powoduje, że czasu na networking jest bardzo dużo. My robimy bardzo długie przerwy pomiędzy prezentacjami, one nie są długie, żeby właśnie można było porozmawiać czy z prelegentami, czy między sobą.
To powiedz nam jeszcze, jak zapisać się na tą konferencję, w jaki sposób można się no, do, na nią dostać.
Gdzie znaleźć więcej informacji? Może o biletach coś wspomnij.
Najlepiej to wejść na zaprojektuj swój biznes kropka p l łamane przez konferencja, tam wszystko jest rozpisane. No i oczywiście słuchać audycji Zaprojektuj swoje życie, gdzie bardzo często o tym mówimy.
Mm, bardzo fajnie. Ta networkingowa część konferencji, rozumiem, że ona jest o tyle ważna, że zostają ci wszyscy mówcy i można z nimi też nawiązać jakieś relacje biznesowe. Tak jest?
To nie do końca tak jest, bo mamy kolację V I P, którą robimy dla grona trzydziestu kilku osób maksymalnie, gdzie będą właśnie wszyscy prelegenci i robimy ją wieczór przed.
Nie? Mhm.
A y, mamy też afterparty, na których bar-, większość mówców y, przychodzi i, i tak rzeczywiście jest i robimy ją niedaleko. Konferencja jest w samym centrum Warszawy, z hotelu przechodzimy do restauracji na piechotę, więc jest naprawdę bardzo blisko i większość osób jest i, i, i można wybrać, czy się chce być dzień przed, dzień po, czy oba wieczory.
Okej. Czy tutaj, czy tutaj. Czy z tymi, czy z tymi.
Tak, tak.
Dobrze, to bardzo Ci dziękujemy. Tyle zmieściliśmy, ale myślę, że to najważniejsze informacje.
Zapraszam serdecznie.
Tak, bardzo dziękujemy.
I Państwu również dzisiaj bardzo dziękujemy i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.